Witamy serdecznie. Kolejne nasze wejście tu emeryci, nie emeryci.
Witamy Was serdecznie jak zawsze.
Upominaliście się o Iwonki deskę, więc postanowiłam dzisiaj pobić swój rekord, który wynosi 6 minut. Sama jestem ciekawa, czy się uda. No i zobaczymy, do dzieła. Przygotujemy minutnik. O Gerdziu, sprawdzamy się, tak?
No, wierzę w Ciebie.
Nastawione. No zobaczymy, zobaczymy. Lubię wyzwania. Sprawdzać swoje ciało, swoją moc, swoją wydolność. Co prawda deskę ćwiczę już od kilku lat, więc moje ciało jest, że tak powiem, zaprawione w cudzysłowie do tego ćwiczenia. Ale chciałam zwrócić uwagę, że zaczynałam deskę tak jak Gerard od kilkunastu sekund. Ja zaczynam od 30 sekund i ćwicząc codziennie możemy wytrenować ciało, że dajemy radę. Zresztą zgłaszacie, że zaczynałam czy zaczynałem od kilkunastu sekund, robię już 2 minutki. To pokazuje, że ćwiczenie czyni mistrzem.
Ja myślę, że za dużo mówisz przy tym, bo to też jest przecież duży wysiłek <laughs> ćwicząc i mówić.
Dobrze, skupiam się już teraz całą moją energię na wykonaniu ćwiczenia. A Gerdzio będzie moim komentatorem. Minutka 10 sekund.
No, no.
Dzisiaj jest ciepło i moje ciało się na pewno szybciej spoci niż robiłabym to ćwiczenie w chłodniejszy dzień. Ale próbujemy.
No, ale masz fantastyczną linię.
No, ta linia musi być zachowana przy wykonywaniu deski, muszą być mięśnie napięte. Pamiętajmy, że linia głowy, plecy i nogi musi być prosta. No i cały czas napinamy mięśnie. Oddychamy swobodnie. 2 minuty.
Iskierko moja, nie mów za dużo, bo to dopiero 2 minuty.
Czuję, że moje ciało zaczyna się pocić, co jest normalne, bo jednak to jest wysiłek dla ciała.
Cisza na planie, skupienie.
Nie chcę zabierać głosu, ale masz fantastycznie umięśnione, fantastycznie ręce. Teraz to widać przy tej opaleniźnie.
<laughs> Moje ciało zaczyna się wyraźnie już pocić.
To świadczy też o twoim zmęczeniu już. Więc proszę cię, nie mów.
To jest lekkie, lekkie zmęczenie, no bo mięśnie jednak są napięte, więc to jest naturalna reakcja organizmu.
Zgadzam się z tobą, ale dlatego ci mówię, proszę mniej mówić, żebyśmy pobili ten i tak duży wynik.
4 minuty. Gorąco.
Zdaję sobie sprawę. Już niedługo wytrzymasz to. Wystarczy, że parę sekund przekroczysz ten wynik. To jest, proszę zwrócić uwagę na tą sylwetkę. Cały czas w jednej i tej samej pozycji. Ani się nie obniża, ani się nie podwyższa.
5 minut. Dochodzi, tak? Czuję, że ciało zaczyna już drżeć.
Ale tego nie widać na zdjęciu zewnętrznie. Musisz wytrzymać teraz, aż mi dech zapiera. Walczę równocześnie z tobą w tej chwili.
Bierzcie przykład z mojej iskierki, panie.
Ale to potrzeba czasu, żeby wytrenować, także ostrożnie. Robimy każdy tyle, ile może. Ja sobie pozwalam na takie bicie rekordu, ponieważ ćwiczę deskę już dłuższy czas.
Oczywiście, że zgodnie z wiekiem minęło 6 minut, a więc idziemy teraz na rekord.
6 minut.
Zwracam się szczególnie do młodych ludzi, którzy trenują właśnie deskę. Popatrzcie, jak seniorka 60 plus wytrzymuje to wszystko. Osobiście jestem zachwycony tym. Ale po prostu nie żyłuj już teraz tego rekordu.
Chcę dobić do 7. Pot zaczyna kapać.
Czy ty mnie usłuchasz, że trzeba zakończyć?
Pozwól mi dotrzymać do 7 minut.
Bo ten rekord będzie naprawdę ciężko potem pobić.
Mamy to.